Mano, witam was wszystkich na moim kanale, ja nazywam się Oli, witam was już w kolejnym odcinku z Arka, z mapki Ragnarok. I możecie zapytać, siema mordo, ale co ty robisz na tym, co ty robisz na tym świecie, co ty robisz, co ty tutaj robisz? No, dobre pytanie. Dzisiaj będziemy sobie oswajać bestię, potwora. I właśnie do tego potrzebuję tego tutaj wojownika numer 3, ponieważ oswajanie go w naszej starej bazie byłoby prawdopodobnie deadly, dlatego postanowiłem przyjechać tutaj, przylecieć sobie na naszym terku, 5 minut mi to zajęło, ale mieć już tutaj tego naszego parazaura, no i po prostu móc te wszystkie narkoberki łatwo pozbierać, a z tego co widzę, to leci to krew z nosa, więc w sumie to chyba nie było warto aż tak. No chociaż dobra, 62, dobra, coś się tu dzieje, dobra, dobra, ty nic nie mówiłem, Byniu, spokojnie. A więc tak, prawdopodobnie no około 120 kilo zrobi się 17 kg, jak to przeliczę. Ewentualnie, no nie wiem, 100, 100, 117 nic nie zmienia. Będziemy musieli trochę poczekać, właściwie to wy macie pstryknięcie palcem, dla mnie to czekanie 2 godzin chyba, żeby to wszystko się zrobiło. No ale dzięki temu będziemy mieli tego naszego raptora pięknego, Boże, mówię Allo, bo to o Allo chodzi jak coś, bestia, potwór nasz piękny. No i zobaczymy, czy się go uda oswoić. Jak się uda, no to tak samo jak na The Island mamy Giga, tutaj będziemy mieli turbo dobrego Allo. Jak w ogóle widzicie, nasza baza trzyma się świetnie. Poza tym, że w sumie tutaj się nic nie dzieje przez cały czas i poza tym, że wszystko tutaj jest w porządku, no to się nie dziwię trochę. Ale jak widzicie, ona stoi, nie jak nasza nowa baza, która ma rozpierdziel póki co, muszę tam te bramy porobić i już to wszystko. Ale i tak ta baza jest tylko bazą przenośną, bo to co będzie się działo w następnych odcinkach, to będą przenosiny do innego miejsca, lepszego. Dlatego no tylko na chwilę jesteśmy w tamtym kanionie, no ale mimo wszystko musimy jakiś progres tam poczynić, nie? Co ty myślisz, Byniu? Dobra, nie mam już chyba nic więcej do zrobienia. Wszystko, co było potrzebne do zrobienia, zostało zrobione. Mam dwie kusze, od razu mogę je sobie szybko załadować. Mamy Spyglassa, czyli ten Allo tutaj gdzieś powinien być. Jest na 150 poziomie, także ja tutaj nic nie oczekuję. Poza tym, żeby się go udało oswoić, bo jeśli się go udało oswoić, no to jesteśmy w niebie. Dobra, pięknie. Powiedz, że się nie... Nie, dobra, on jest zablokowany prawdopodobnie. Nie wiem, czy teraz czy powinienem mu tylko w głowę ogólnie strzelać, czy nie powinienem. Może też powinienem udać się w sumie na dół. Ale właśnie nie wiem, czy on się może odblokować, czy nie. Może powinienem go teraz zostawić jakąś bramą albo czymś. No ale w sumie teraz to co? Strzelamy, póki nie padnie. Taki jest plan. Zobaczymy, czy nie ucieknie. Jeśli się uda mu uciec, no to mamy lekki przypał. No ale zrobiłem aż 117 strzał, więc powinno być wystarczająco na takiego allo, nie? Wiecie co, ja się udałem tutaj na dół, ponieważ wtedy będę mógł wiedzieć, kiedy on padnie.
A teraz właśnie trochę mi się wydawało, że padną, ale nie, dobra. Nie wiem, strzelam właśnie w krzaki. No dobra. Póki trafiam, jest ok. Nie wiem, czy w głowę, czy nie w głowę, chyba to nie ma większego znaczenia. A może w pupkę. Tylko jak coś mam pod E, bardzo blisko, także nic się nie powinno stać. No i będę nasłuchiwał, czy padnie, czy nie padnie. Sprawdziłem sobie szybko tylko na Dododeksie, no i nie ma najmniejszych szans na to, że powinien zginąć. I powinien się oswoić na 60 parę strzał, czyli tak naprawdę zaraz już. No i myślę, że nie trafiłem. No i <laughs> boję się, że on zaraz wyskoczy na mnie. No i co? Myślę, że tak przy 50 przystopuję. No i zobaczymy, czy jeszcze trzeba w niego nawalać, czy nie. Może wezmę sobie stanę w lepszym miejscu, żeby wiedzieć na pewno, jak to tutaj wygląda. Żeby słyszeć może nawet. Najgorsze jest to, że tutaj będę strzelał do momentu, aż nie padnie, bo nie mam Awesome Spyglassa. No z drugiej strony też nie chcę, bo to trochę psuje grę. A z drugiej strony też nie chcę sobie w niego strzelić jeden raz więcej, bo to mu odejmie levela, a to jest idealny, naprawdę idealny allo, już pod mutację, więc no jest świetny. W Arku powinni... Jest, padł. Dobra, dobra, to nieważne, co powinni zrobić w Arku. Dobra. Ile on ma życia? No dobra, prawdopodobnie o 20 strzał za dużo, czy coś takiego. Ale to nie jest ważne, najważniejsze, że go mamy. Dobra. Dobra, teraz go tylko obronić. No, jestem pewien, że nie strzeliłem w niego ani jeden raz więcej. Tak jest. Stan Unconscious będzie wysoki, no i potem tylko po Prima mu polecieć, ale to nasz pterek jest bardzo mocny. Budujemy naprawdę dobry gang póki co, naprawdę. To jakiś pewnie raptor bije naszego parazaura. Nie ma tak łatwo. Ja też potrzebuję drugiego dobrego pterka na wysokim poziomie, żeby móc sobie z nich zrobić GG. I potem bezproblemowo ukraść jaja wywerny, bo to będzie na pewno nasz wysoki plan. No ale póki co to takiego pterka nie mogę znaleźć. Ewentualnie też musimy czegoś poszukać na berki. Będziemy potrzebowali zbieracza berek, jakiegoś decent. Mógłby to być Therizino, ale żeby Therizino oswoić, no to trochę jeszcze nas będzie czekało roboty. O, 145. Dobra, no to już wiemy, co będzie naszym następnym celem chyba. Zrobimy boli. No tutaj nie ma go co za bardzo zaatakować. Zaraz oczywiście naszego Terrorbirda i Fiomie wrócimy na... No muszą po prostu wrócić na swoje miejsca. Ale najpierw tak, Bola. Bola to będzie Thatch Fiber Hide Stone. Dobra, takich ilości raptorów to bym się nie spodziewał. Jest tutaj chyba z 15.
Mhm. No to dobra, wojna. Dobra, ja ich mogę trochę z góry robić, jak widzicie, więc... O, dobra, nie ma problemu. A dobra, ich tu jest strasznie dużo, ty. Dobrze, raptory nie walą bleedingu. A na tamtego czerwonego pterka na pewno muszą być te wszystkie raptory powybijane. I tu nie ma nawet opcji niczego innego. Dobra, ten ginie i ten też zaraz zginie. Czy pterek tamten jest na ziemi? Chyba tak. Dobra. Tu jest jeszcze Terror Bird, spoko. Tamten pterek jest na ziemi, czy nie? W końcu. Bird. Giń. Musisz zginąć szybciutko. Nie jest na ziemi już, dobra. O, kolejny, fajnie. Ha, cała dżungla przychodzi na powitanie. Dobra, ty, bo mnie zaraz rzucisz do wody, kolo. Dobra, spoko całkiem. Dobra, pterek jest tam. Był, przynajmniej. Do tego zbolować nie mam nawet co próbować, bo wpadnie gdzieś do wody. Gdzie ty lecisz, mój mistrzu? Tu byś mógł. Nie do wody, totalnie. Niedobrze. A dobry level ma naprawdę. A pterek tutaj by się bardzo przydał. Zmutowany, bo no to jaja wywerny. Albo turbo dobry Argentavis. No ale w to raczej nie wierzę, żeby mi się udało. Albo nie wiem, Quetzal, ale Quetzalem? <laughs> Ukradliście kiedyś jaja wywerny Quetzalem? Ja też nie. A i nagle się rozpłynął. Ciekawe. Pterki chyba sobie tu lubią przesiadywać. Tak jak dwa spino, no fajnie, dobra, jest na dole. Third level? 135 też spoko, no ale przecież tutaj są trzy spino. O czym my mówimy? Ale pterek, leć do góry lepiej, leć lepiej do góry. 5 spino. Co tu się dzieje, ty? Wszystkie na niskich levelach. To na raczej nie podswojenie. Serio. Zobaczcie, tu 3 spino i tutaj jeszcze dwa se chillują bombę w wodzie. Przynajmniej chillowały. 15 i 90. O, tu kolejny. Witam. O, ten już na dobrym levelu. O, jeszcze kolejny tu jeden. O! I też nie... Jak to się mówi? Niedorosły. No, nieźle. Także spinozaurowy Eldorado, z tego co tutaj widzę. Czy najgorszy drop na świecie? Dalej jest najgorszym dropem na świecie? Tak, dobra. Na siodło do Allozaura potrzebujemy mieć 67 poziom. Trochę słabo. No ale myślę, że jeśli ten pterek nie chce zostać oswojony... Lata tam. Jest piękny, 145 poziom, to jest coś cudownego. Ale jeśli on nie chce zostać oswojony, to Zobaczcie, jak za nim pływają. Ha. No to myślę, że większych szans na to nie mamy, żeby się nawet starać. Możemy się po prostu zająć większym rozwinięciem naszej bazy, ewentualnie ty będziesz miał wysoki level. Ta. Dobra, nasz ptaszor tutaj zlatuje powoli. Pięknie, pięknie, po prostu pięknie latasz, Byniu. Zobaczcie na to, idealnie w miejscu, w którym być powinien. Co do Fiomi? Dobre pytanie, jak ja mam tym stamtąd wyciągnąć. Nawet nie mam Argentavisa, jak ją tam zrzucę, to RIP Phiomia. Możemy go po prostu tam zostawić. George, RIP. Hołd dla George'a, dla naszej małpki, ale niestety Teresino nie był tak litościwy, żeby ją zostawić i umarła. Przykra sprawa. Masz wysoki level, Byniu, powiedz, powiedz to. O! O, dobra, dobra, dobra. Tam gdzieś kiedyś był raptor, którego powinniśmy teraz unicestwić, jeśli ten pterek miałby tutaj gdzieś lądować. Do tego na dole jest jeszcze Allo, czyli nasz kompan naszego Allo, którego będziemy oswajać. Właśnie teraz. Dobra, pyk. Dobra, chodź tutaj. Dwa hity, proszę bardzo. I gdzie jest nasz pterek teraz? A, oby tu gdzieś był. Oby. Dobra, jest tutaj. Bola. Bola na niego. Nie! Nie ucieknie. <laughs> Haha, dobra, pięknie. Teraz raz. Dwa. Nie wiem, czy trzeci nawet będzie potrzebny. Będzie. <laughs> Dobra. Ten ucierpiał już fajnie. Dobra, padł. Do tego mamy już Allo na 150, który tam leży i czeka, aż mu damy mięsko. Ten ma 20, to nic z nim nie możemy za bardzo zrobić. No i myślę, że powinniśmy się zająć drugą częścią tych bram, bo potrzebujemy z jednej strony na pewno mieć te bramy. Bez tego się tutaj nie obejdzie. Z tego co widzę, to nasz Allo, któremu postawiłem przedtem po prostu bramę na mordkę, sfokusował się na tej bramie i zaczął ją gryźć, bo z tego co widzę, to mogę ją zrepairować. Dobra, pterkiem tędy przelecimy. Tędy nic nie przejdzie, chyba że ja, a to by było fajne, ale chyba się tak nie uda. Tego i tak już raczej nie ruszymy dokładnie. No i tutaj jest przejście, które bym mógł jakkolwiek zatamować może ścianą, ale w to tego może wziąłbym wtedy teczową ścianę. No i tamto byśmy teoretycznie mogli zostawić otwarte w miarę, a tam poustawiać nasze wszystkie lepsze dinozaury do obrony, takiego na przykład Allo, no i nic tam nie przejdzie już takiego, nie? Więc to by było całkiem okej wtedy. Dobra, czekajcie, jeśli by się to udało, może od tej strony jakoś zrobić. O, to by coś takiego nam chodzi właśnie, dobra. Wysoki dość fundament.
Ale o taki właśnie chodzi. Czy to jest jakiś pterek dobry, czy to jest ten słaby level pterka? Jakiś dobry, no to teoretycznie i tak nie mam boli, ale jak ten słaby, to można go po prostu w dupskę ukuć. Dobra. No i tego pterka mamy tutaj po tej stronie. Tamtego mamy po tamtej. O, zobaczcie, stąd nikt nie może wejść. Coś pięknego. A zobaczcie, że stąd ja sobie po prostu tu wchodzę i tak może mogę go tutaj zrobić. Ale mimo wszystko może bym to usunął. Ewentualnie... O, może jakoś, no nie no, tędy nie wejdę wtedy raczej. Nie wiem, czy to jest potrzebne, żebym tu wchodził w ogóle. Patrzcie, mogę sobie to zrobić tak i widzicie. I tak jestem w stanie na niego strzelać, bo tutaj na czymś stoję. Może nawet jestem w stanie wyjść. Wiecie, bo to jest ark, także nie, nie da się, dobra. Jest całkiem okej mimo wszystko. Nasz allozaur już zestrajfował dość mocno, ale nie wiem, czy to jest wystarczająco na allozaura. Poczekajmy, aż zejdzie może do 50. Kolejną rzeczą, Smithim, to już od razu na pewno będziemy musieli tutaj zrobić, czekajcie, show engrams? Nie, nie, nie. To tutaj się robi, dobra. Crafting, możemy sobie z Harpoon Launcher zrobić, to będzie na nety bardzo dobre, ale no myślę, że to się raczej na razie nie uda, bo polimeru potrzebowalibyśmy obsydianu, to to jest raczej elektronika. Ale możemy sobie na pewno zrobić, jeżeli o to chodzi, to tutaj na 20 poziom gdzieś powinny być Metal Sickle dokładnie. Miecza teoretycznie nie potrzebujemy. Czy pike się nam przyda? Dobre pytanie. Magnifying Glass na pewno. Crossbowa nie potrzebujemy, ale pewnie później by się przydał. No i mamy też tutaj już dostępne w miarę cryopody, ale ogólnie... O, to może być całkiem ciekawe. Ale ogólnie to ja raczej tych cryopodów na razie nie ruszam, bo też ja mam takiego moda na te cryopody, że po prostu te dinozaury nie zostają tam 30... Inaczej, nie działają na to cooldowny, takie rzeczy, czyli po prostu mogę sobie wrzucić takiego dinozaura do cryopoda, on tam zostaje, mogę go wyrzucić normalnie ile razy chcę i tak dalej, więc raczej tego będę używał, ale na razie myślę, że jeszcze jesteśmy w poziomie, w którym nie ma co tego tak używać, bo jesteśmy jeszcze bardziej w middle game'ie. Okej, no tutaj sobie za dużo nie zrobię. Ewentualnie od razu tutaj ścianki bym mógł porobić, ewentualnie te fundamenty też spoko by było. Szafek nie potrzebujemy, to możemy sobie zostawić. I wall. Czekajcie, widzicie, co tu się stało? Terek lata nad moim allo, fajnie. Mam nadzieję, że to 150 level pterka, wtedy mamy dwa praktycznie 150 i nie ma już najmniejszego problemu. Dobra, całkiem spoko. Takie trochę to dupne. I ok, pick to pick up warm up. Nie, nie, nie chcę, nie chcę. Może chcę, a może nie. Dobra, czekajcie. <laughs> Nic mi to w sumie nie dało, dobra. To był najgłupszy decyzja w moim życiu. Dobra, wood, cyk. Dobra, mam metal sickle, czyli już z fiberem problemów nie powinniśmy mieć. Na to też już mamy. No i w sumie metalowe zbroje się zrobią dopiero na przyszłość, czyli teraz pozostaje nam w sumie pozbieranie reszty dinozaurów. No bo i tak jeszcze Fabricatora nawet też nie mogę zrobić, a nie wiem, czy Fabricatora warto jeszcze w tej bazie tutaj stawiać.
Teoretycznie nie ma jakichś ciężkich rzeczy do zdobycia, więc możemy się tym jakoś tam zająć w przyszłości. Narkotyków mamy dość dużo, więc całkiem spoko. Tego też już mamy. Strzał bym sobie zostawił. Dodika będziemy sobie musieli oswoić, nie ma problemu. No całkiem nieźle się to wszystko tutaj układa, zapowiada i tak dalej. Mięsko też sobie zaraz będziemy musieli zrobić. No i w sumie mamy już tego Metal Sickle, możemy sobie teraz trochę fiberu pozbierać i lecieć też po prostu mięsko temu allosaurowi, tak samo jak temu pterkowi, któremu pewnie jeszcze narkotyki będziemy musieli jakieś tam dołożyć. No to się zobaczy, jeżeli Primitem się go nie oswoi. Z tym kryształem to czekam na moment, w którym będziemy mieli ankylozaura, bo chyba nim właśnie można dużo tego kryształu nazbierać. Dobra, fiberu trochę jest. No i myślę, że to jest czas, w którym my musimy usiąść na naszego pięknego pterka. Dobrze, level wpada, 67, aby mieć możliwość jeżdżenia na naszym pięknym... Kuszę też wywalmy. Naszym pięknym allozaurze. Dobra, raptory nam raczej mięsa nie dadzą, I mean Prima, ale też je możemy zabić, bo to zawsze jakieś patałachy, które będą tutaj próbowały nam przeszkodzić w naszej misji. Czy mogę wylecieć? Dobra, dzięki wielkie. Zostaw go. Dobra, teraz co będzie najlepiej zabić, żeby i najszybciej, żeby dało nam Prima? Teoretycznie tam są chyba Diplodoki, więc Diplodok byłby całkiem spoko, bo też wierzcie, nie zostaniemy zranieni, tak jak przy tych raptorach, które w sumie nas nieźle obiły. Ale nie ma problemu. Ewentualnie też z tego, ale z tym z tego się boję tego ogona, bo nie do końca wiem, jak to działa. A jak nie wiem, jak coś działa, to nie ma sensu tego próbować raczej. No i dobra, czy mamy tutaj jakiegoś Diplodoka? Mamy nawet dwa. Teraz tak, który by był szybszy do zabicia? 20 albo 45. Dobra, 20 pyk. Drugi przyszedł do zabawy, fajnie. A mi stamina siadła, super. Teraz będą mnie fajnie posuwać. Cieszę się. Ogarnijcie się, ja nie lubię być posuwany. No, przestań. Dobra, denerwujesz mnie, Golo. Tam jeszcze mamy Karno. Szybko można by zobaczyć, na którym poziomie. Na 85. Całkiem okej pod oswajanie, ale raczej bym tego nie próbował robić. Ponieważ no mamy już w sumie Allo, które nam zapewnia ogromne bezpieczeństwo, terka na wysokim poziomie, plus jeszcze, what the fuck, latający Diplodok, plus jeszcze ten Allo będzie miał bardzo, ale to bardzo dużo życia, więc tutaj nie ma najmniejszych problemów. Dobra, raptory, jak chcecie, to się bawcie z raptorami, ja nie mam zamiaru. Tutaj zaraz pyk, T-Rex na mnie spada. Tam, o, myślałem, że to jajko, a to Deodik. Te Deodiki tu łatwo nie mają, bo wszystko ich próbuje atakować, z tego co widzę. Zawsze ich widzę skulonych w kulkę. No i dobra. Ja chcę zobaczyć, co się na pewno z tym pterkiem stało. Że chłopco postanowił latać na moim allozaurze. Pterek żyje, wszystko jest ok, dobra. Dawaj Prima, nie wiem jak dużo, myślę, że tyle. To jest jednak 150 level. Dobra, ile?
Trochę. <laughs> Nie, no, powinien się oswoić raczej na to, nie? Raz, dwa, trzy, tak, oswoi się, dobra. Dobra, oswoiłem bestię. Bestia. <laughs> Może potwór bym go powinien nazwać. W ogóle czekaj, czy ty możesz zabić tego ziomka tutaj, czy on sobie tak będzie latał? Zawsze. Tego ziomka to chyba w ogóle nie ma w teksturach teoretycznie. What the fuck? Idź mu pomóż. Dobra, odpalił się chyba. What the fuck? On jest na 224 poziomie i zabił na hita tego raptora chyba. Coś pięknego. Ile on ma wagi? Ile? Wciul dużo. Oh my god. 1000 health'a dostaje. Już to jest powalone. To nie jest bestia, to jest potwór. Czekajcie. P, O, T, W. Nakładka wydajności? Wywal to. No ciekawe, mogę sobie zobaczyć, ile mam FPS-ów w arku. Aktualnie? 90 coś, spoko. Gdzie jest mój pterek? Tu jest mój pterek. Idziesz? Idziesz. Fajnie. Ej, czekaj, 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 bo wywaliłem chyba Prima, który by się tutaj jednak przydał. Pick up, dobra. Prime by się przydał na pterka, ale powinien zaraz iść. What the fuck, klawiatura, spokojnie. Nasz potwór piękny. Nie wiem, potwór chyba jest całkiem okej, aby go nazwać. Bo jest naprawdę potworem totalnym. O, ciekawe. Ciekawe, czy wy to też widzicie, to co ja widzę na ekranie. Ja teraz widzę po prostu, ile mi FPS-ów pokazuje i wszystko takie. A, takie pierdółki. Dobra, to nie jest mi na razie potrzebne, to też nie, to też nie, to też nie. Prima weźmy. O nie, zostaw tego Prima, nie zjadaj, tylko mojego Prima go nie zjadaj. Dobra, 4 Prima mogą na niego nie wystarczyć, ale kogo to obchodzi? Jak nie, to sobie doję tego. Nie no, wystarczy, dobra, pięknie. Petarda. Super, dobra, no to tak, breeding. Pterek, breeding, dokładnie tak. Jest dobry. No, przyzwoity bym powiedział, no ale to wiadomo, dziecko dostaje printy i tak dalej, więc to na tym mi najbardziej zależy. Do tego jest jeden problem, ponieważ ja nie oswajałem wywerny nigdy normalnie, ponieważ z krajopodami jakoś udawało mi się po prostu przetrwać ich dorastanie, ale tutaj będzie prawdopodobnie trzeba tą wywkę oswoić na mleko, więc musicie mi dać znać, jak się oswaja wywki, tak z mlekiem normalnie, i dać jakieś tipy też do oswajania tych wywek, bo no może być grubo, jak tego nie będę miał i nie będę wiedział, jak to mam zrobić. Ten breeding jest lepszy w ogóle niż ten. Mam rację? Tak, tylko 500 ten ma, ale to nie jest ważne. I ten ma 150 speeda póki co, no ale do tego możemy sobie póki co zaekwipować. 130, no tej staminy ma trochę więcej wszystkiego. Całkiem spoko.
Ja ogólnie mówiłem, chciałem wam powiedzieć teraz, mordeczki, no taki troszeczkę krótszy odcinek, kończymy już powoli, ale tak naprawdę ja już mam 30 minut nagrania, więc ja nie wiem, czy to będzie taki krótki odcinek, ale ostatnią rzeczą na dziś, którą musimy sobie... Allo? No dobra, tam jest. Myślałem, że spadł na dół, tam do Fiomi. A ostatnią rzeczą, którą musimy sobie na dzisiaj zrobić, to jest przetestowanie tego potworu.
Surprise, motherfucker.
Jezus Maria, chłopie! Nie, coś takiego? Widzieliście coś takiego kiedyś, o czymś takim? Ja nie. Że taki diplodok może... Nie, no wszyscy się na niego rzucili. Gratulacje. Dobra, chłop już nie ma życia. Ale szczerze, zjumpscare'ował mnie, więc należy mu się. Zjumpscare'ował mnie jak nigdy, nie? Chłop se po prostu wchodzi. Ja miałem takie Bronto? Co tutaj Bronto robi? Oby potwór dostał. No i nie dostał. Kupsko. Ty kupo, ty... A, nie będę się nawet wyzywał. Dobra, breeding, chodź tutaj. Albo dobra, po prostu sobie wyląduj. No i dobra, potwór leci za mną. Jako jedyny, mam nadzieję. Tak? Nie. Dobra. Pterek, Pterek, ogarnij dupę. Tak po pierwsze. Pterek. Aha, nie no, Pterek sobie świetnie się bawi, nie? Na polu. Fajnie. Super, świetnie. Dobra, ty sobie wyląduj, byczku, a my lecimy z naszym potworem na jakieś tutaj pierwsze polowania. A, umiesz tak, potwór? Nie umiesz. Dziwnie się do niego potwór mówi, by the way. Nie wiem, jakoś tak dziwnie. Dobra, ładuj go tam. 170 damage'a. Wchodzi. Przepięknie. Tylko dość wolny ma ten, dość wolno atakuje. Ale to myślę, że większego problemu nie robi. Pięknie. Dobra, nieważne. Plus dwa levele dla niego. Myślę, że tak 10 koła mu dobijemy, może nawet 12. A resztę damy mu po prostu w staminę prawdopodobnie, ewentualnie w melee damage. Potem wiadomo, możemy mieć imprintowanego, jak się uda drugiego dobrego znaleźć. Już potem nie będzie większego problemu. Mam nadzieję tylko, że tu nie spadnie, w sensie jak ten z tego go zaatakuje, to że go nie spadnie. A, dobra, nie ma. What the fuck? Dziwne rzeczy tu się dzieją ogólnie. Plus ten z tego ma dość wysoki level. A, mogę strzelać z Terrorbirda? Mogę, o. A nie, mam normalne strzały. Dobra, to ja ci pomogę, Byniu. Tylko tam ładuj ładnie. Za 100 damage'a. Stawiam, że to on ma mniej życia niż ty, więc ty go powinieneś zrobić. 33, no dobra. Przez Terrorbirda bardzo fajnie się atakuje. Nic nie widzę. Dobra, to lecimy w Bieszczady, nie ma problemu. O, byleby tylko Spino. O, fuck. Ja tu o Spino gadam, a tu 15 tysięcy Spino. Niedaleko. What the fuck? Czy on dostał melee damage? Ta, chyba ta. Możesz go dobić? Czemu nie chcesz go dobić? Patrzcie, chcę się zlitować. Macie jakieś lepsze imię niż potwór dla niego? <laughs> Dobra, pyk, proszę bardzo. Tutaj 8 koła ma nasz przyjaciel.
Kocham, jak one ryczą ogólnie. Pterek, pterek nie jest dla nas ważny. Triceratops, let's go! No, chyba nie dolecę jednak. Uwaga, bo tutaj ktoś chce się awanturować. What the fuck? Jeszcze pterek ucierpiał. Patrzcie, pterek tu już psychy nie ma. Ogarnij się. No pokaż, naklep mu. Dobra, Grzesiu, pięknie. To mamy w ogóle Argentavisy. Dobrze by chyba było takowego oswoić, tak mi się wydaje. Argentavis to przydatne stworzenie całkiem. O nie, one atakują ogonem. Zapomniałem. 108? To dużo jest całkiem damage'a. Nie wiem, ja się boję, żeby mi mojego tego Terrorbirda nie nabił na pal. No, właśnie. Ja nie wiem, jak to działa do końca. Chyba takiego Alla nie może nabić na pala, to tutaj się nie boję. Siema, ukradłem ci jej. O kurde, może. Ale mi wysadził. Dobra, potwór go zabił. Dobra, potwór jeszcze ma dużo całkiem życia, więc nie ma problemu. Tylko mi go nie nabij na pala znowu. No, walka ze stegozaurem jest ciekawa, bo dużo expa wpadnie, ale z drugiej strony są całkiem mocne, bo mogą ten bleeding zrobić. Zobaczcie, że mój Allo już jest krwawy całkiem. Ma z 4 koła życia. No zobaczcie, znowu go krwawi. Zabij go tam. Dobrze, pięknie. No więc co? Testowanie idzie jak na razie zajebiście. Mi by się przydał jakiś, że tak powiem, dinozaur, którym mógłbym zbierać finalnie narkoberki, bo tutaj z tym są problemy. Więc takiego parazaura trzeba sobie oswoić. Który ty masz level, byczku? 95. No to może jednak nie. <laughs> A ty, przyjacielu? 135. O, to ciekawy bardzo level. A raczej też nie potrzebujemy cię w naszym składzie. Idziesz nawalić swojego kompana, Byniu? Tam gdzieś jest jego ziomek, pamiętacie ten, którego wrzuciliśmy do No super, fajnie, Diplodok. Diplodoki są jak... No i super. Dobra, zabij chociaż tego z tego. A ja się tutaj uporam z tym Diplodokiem, jak mnie zostawi w spokoju. No jeszcze go tylko dobiję, tego z tego, dobra, dobił. Adolescent z tego zabił, chyba jeszcze rybę w wodzie zabił. Dobra, ostatnie na dziś to będzie ten tutaj ziomeczek. Jakbyś tylko mógł mi go pomóc zabić. Razem go tutaj sobie spenetrujmy i myślę, że mamy całkiem udany odcinek, powiedziałbym. Stworzyłem potwora z tego allozaura i będzie na pewno ogromnym potworem, jeśli będziemy się musieli przeprowadzać do tej bazy, gdzie wam pokazywałem ostatnio. O, w tamtą stronę, więc na pewno się będzie przydatny i na pewno będziemy go dużo używać. A i mój Terrorbird go zabił. Super sprawa. 5 leveli, fajnie. No to wszystko tutaj i tutaj. Przepięknie, mam nadzieję, że chodzić jeszcze może z wagi? Może. Będziemy mieli dużo mięsa i dużo skóry. Fajnie. Dobra, no ale jak póki co na dziś, to ja myślę, że pożegnamy się z naszym Terrorbirdem, Taszorem, z naszymi dwoma pterkami, jednym nowym i z naszym tutaj pięknym potworem, o którym tyle dzisiaj było w dzisiejszym odcinku. Ja dzisiaj się z wami będę żegnał. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. No i do następnego odcinka. Zostaw łapę, suba i trzymaj się, siemano.